Witam was, ludziska, w drugiej części serii Let's Play Empire Total War. W ostatniej części zaatakowali nas Barbary States, inaczej nie pamiętam chyba Bawaria, o, Bawaria. Nie, nie Bawaria, przepraszam. I po prostu, no, odpowiemy im, ale no wątpię, żebyśmy to wygrali. W tamtym odcinku obiecałem wam bitwę i postaram się ją dotrzymać. Ale nie wiem. Nie wiem, czy dam radę. Po prostu ja mam po prostu... Nie dam rady długo nagrywać. Po prostu mój komputer nie wytrzymuje tego. Długie nagrywanie, więc lepiej takie krótkie, a kilka niż w ogóle. Pokażcie tą flotę. O ja. No, raczej przegrałem. Chociaż właściwie. Może nie. Wiem, że oni nie są najlepsi w takich rzeczach. O ja. Właściwie. Dochodzą do nich posiłki. Nie dość, że mają przewagę we flotach, to jeszcze posiłki do nich. No po prostu chamstwo. Nie tak, tędy. Przyspieszymy trochę, bo to trwa wieki. Pokażcie. Nie macie masztów, to czemu pokazuję mi tu? No, dawać, dawać. Szybciej. Użyjemy normalnych kul, bo nie mam ochoty. Nie będę nic innego robić. Właściwie. Spróbujemy ich utopić. Mam przewagę w działach. Chociaż w ludzi też mam przewagę. Już straciłem jedno działo? Jak? O ja. Przewagę w ludzi mamy. Jakbyśmy tak generała zaatakowali, to by oni już stracili szybko morale. Co by było dla nas przydatne. Na naszą korzyść by spadło wtedy. Ale no... To się okaże. Nie wiem, na początku postrzelamy trochę. Może spróbujemy tak o. O Jezu, może i nie. Już 3 działa straciłem. O. No i już strzelać. O, poszły. Nic nie stracili? No co? Nie wierzę.
Właściwie to ten statek lepiej wygląda od tego. A ten ma więcej dział, no trochę to śmieszne jest, moim zdaniem. No, już strzelać mi. No dajcie mi tutaj jakiś porządny ostrzał. Już! No, dawaj. Już nie dosięgają mnie. Aha. Już nie dajcie mi rady. Ups. Dobra, już. Tu. Tu, tego najmniejszego. Kartacza. A wy ile macie ludzi? 65, oni 100. No to nie damy rady. Też 100.
Wróg jest jachtem wyposażonym w lekkie działo. Ma niezbyt liczną załogę.
A ja myślę, że to chyba przegramy.
Tylko bezpośrednio. Z drugiej strony płynąc z wiatrem i bok niego jest lekki, zwrotny i szybszy od większości statków. Wykorzystaj te cechy i atakuj wroga, ustawiając się na pozycji poza zasięgiem
Ale nie mogę! Zrozumcie to, ludziska. Weźcie już zakręć tak porządnie już, żeby można było ich ostrzelić. Dobra, nie w tych mieliście, ale okej, dobra, przeżyję. O tak. Można było. Pięknie. Już. Teraz tylko o to chodzi, kto najwięcej wystrzeli. Już do przodu. Działa. No i palę. Ale to mało szkód im robią. Bardzo mało. I on tutaj... O ja! On już po jednej stronie praktycznie wszystkie działa stracił. Jak to możliwe? No ja. W to nie chcę wierzyć. Koniec tej mnie. Walić z dużych tutaj. Już na nich możecie ruszyć, o wy najmniejszy tutaj skład. Tak, pyk. A wy na nich. No dobra. Strzelać już. Ała. No strzelać, są wolni.
No. Brawo. Ja po prostu nie jestem najlepszy w bitwach morskich. Wybaczcie mi za to. Ja już tylu ludzi straciłem. To jest nie do pomyślenia. Naprawdę aż tylu? O ja. Ja własnych ludzi strzelałem. Kartaczu użyć. Żeby jak najwięcej wybić. No, pal, pal. No strzelać już szybko. Dajcie jeszcze radę z jedną salwę. No, już. Dobrze. A wy tutaj spokojnie ich tutaj ostrzeliwać. Tutaj się bitwa robi. Bo ptyczek. Ptyczek. My wygrywamy, prawda? No. I dobrze, i tak ma być. O ja już się skapnąłem, jesteśmy lepsi w walce wręcz. Dobra, to my tutaj już idziemy. Auć. Au, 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 au. Jo, już mi uciekają. A czemu? Combat lose. Nie, nie uciekaj mi, potrzebuję was. No, tutaj ja przegrywam. No, przegrywam, przegrałem to, przepraszam was, ale no. O, już generał mi zginął. O. To już po mnie, już przegrana, wszyscy uciekają.
Wróg doprowadził do tak poważnego uszkodzenia jednego z twoich okrętów, że jego kapitan postanowił się
Ha, poddał się mój kapitan, no więc, no. To była ta bitwa. No dobrze, jakąś flotę jeszcze mam.
W tym regionie znajduje się nieużytkowana ziemia nadająca się pod plantacje.
Dobra.
Budowa plantacji zwiększy potencjał eksportowy Twojego państwa, podnosząc dochód z handlu międzypaństwowego.
Tu, szybko. Pyk. Możemy tutaj zrekrutować jeden. To Captain Kidd, Heroic Dev, Florida, gdzie jest Florida? A, tam jest Florida. Dobra. No. Idziemy do Ameryki zobaczyć, jak tam to wszystko wygląda. Wiem, że tutaj gdzieś było. O, jest wioska. Tutaj nic nie mam, to spróbuję tych. No, ono mają dobrą celność, dobrą. Zobaczę też. Ale oni szybciej przeładowywują i mają chyba większą amunicję. Nie, oni mają większą amunicję. Sprawdzę tych tutaj, jak oni szybko przeładowywują. O Jezu, szybko. Szybcy są. A ci? O Jezu, jeszcze lepiej. O ja, to ja chyba tych w gorylić. Nie wiem, jak oni się nazywają. I w piechotę liniową. Będę inwestować. Niby, że podstawa armii, że taki najsłabsi, ale ja po prostu nimi umiem grać. Ja po prostu piechotą liniową wszystko wygram. Właściwie. Jeśli będę miał wystarczająco. Bo na przykład jeśli będę miał tylko 500, on na przykład 1000 ileś, no to marne szanse. To jest właściwie niemożliwe. W grze. Jeszcze dwie rundy. No to kończymy już rundę znowu, bo nie mam co robić. Sprawdzimy tylko dyplomację. Zobaczymy, czy Maroko... Nie, Maroko nie będzie chciało. Dobra. No. Już szybciej. No, już.
No, Portugalia swój ruch daje. Widać, że już się szykują gdzieś tam podbić coś. Widać po tym, bo już armię do portów dają. Można się domyślać też.
W tym regionie znajduje się nieużytkowana ziemia nadająca się pod plantację. Budowa plantacji zwiększy potencjał eksportowy Twojego państwa, podnosząc dochód z handlu międzypaństwowego.
Dobra. Gdzie on jest? Tu. Spójrzmy na tych tutaj. Papal State. Italian State, przepraszam. No zobaczmy. O, Wittenberg zniszczony gdzieś tutaj był. Tu. O, ja! Francja ich pokonała. Rozprzestrzeniają się Kryminała Kanaty. Rosja też się rozprzestrzenia już, więc... Właściwie to przydałoby mi się tak sojusz z Rosją, zobaczmy. No, nienawidzą, nie nienawidzą, nie, że nas nienawidzą, ale no nie lubią nas też. Zobaczmy z nim. No nikt z nami nie chce tej przymierza. Co za chamstwo. No, dobra ludziska, ja w tym odcinku już kończę. Subskrybujcie, dajcie lajki. Ja jeszcze postaram się więcej tych filmów zrobić i postaram się zrobić się dłuższe, ale na razie ich nie mogę zrobić dłuższe. Więc no to taki już, że papa.